I proszę Państwa, dzisiaj zapraszamy na filmy po Sieradzu. Wjeżdżamy od, od strony Łodzi do cen i będziemy jechać do centrum. Czyli popatrzmy. Wyraźnie tablica mówi. Centrum w lewo, mamy pas do skrętu w lewo. Dobrze by było, gdyby był włączony lewy kierunkowskaz. Choć w przypadku ronda kompaktowego nie musimy tego robić, jakbyśmy zawracali, wtedy bezwzględnie, tak? Wjechała kursantka na pas do osi. Trzymamy się tego pasa. I pamiętamy, każdy wyjazd z ronda to skręt w prawo, czyli obowiązkowo prawy kierunkowskaz przy wyjeździe. Tak wygląda od strony Łodzi skręt w lewo do centrum.